Życie Violetty Villas mogło być bajką, a stało się koszmarem. Pomogli tylko Górniak i Wiśniewski. Życie Violetty Villas plus siedemdziesiąt trzy L. Jednej z największych, a zarazem najbardziej tragicznych postaci polskiej sceny, można streścić w trzech słowach: samotność na szczycie. Świat bił jej brawo, Frank Sinatra plus osiemdziesiąt dwa L. Wstawał z miejsca, gdy śpiewała w U S A. Ale gdy wróciła do Polski, nikt jej nie rozumiał. Dziś, gdy powstaje film o jej życiu, warto zapytać, czy po latach jesteśmy gotowi zrozumieć kobietę, której głos wzruszał świat, a której ojczyzna nie potrafiła dać miłości i uznania, na jakie zasługiwała? Powstający film fabularny Dzięcioł i Violetta ma pokazać nie tylko wielką diwę z afiszy, ale przede wszystkim osobę, matkę, kobietę, człowieka. To opowieść oparta na wspomnieniach syna Villas, Krzysztofa Gospodarka, który przez lata milczał, a dziś, za pośrednictwem żony Małgorzaty Gospodarek oraz reżyserki Karoliny Bielawskiej, opowiada swoją prawdę. Krzysztof opowiedział nam obu swoją historię z matką. A następnie zabrałyśmy się do pisania. Pracowałyśmy nad tym naprawdę bardzo długo razem. Powiedziała współscenarzystka, Małgorzata Gospodarek, w rozmowie z Super Expressem. To nie będzie klasyczna biografia. To ma być film o relacji, która nigdy nie była prosta, relacji zbyt skomplikowanej, by zamknąć ją w jednym zdaniu. Jak rodziła się legenda Violetty Villas? Violetta Villas, a właściwie Czesława Maria Gospodarek, urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w belgijskim Heusy, ale jej rodzinny dom znajdował się w Polsce, w Lewinie Kłodzkim. Już w Belgii zaczęła się jej fascynacja muzyką. Od dzieciństwa wykazywała niezwykłe zdolności wokalne, miała słuch absolutny. Uczyła się gry na skrzypcach i fortepianie, śpiewu operowego oraz kompozycji. Gdy miała dwadzieścia trzy lata, zadebiutowała na festiwalu w Sopocie, śpiewając utwory Dla ciebie, Miły oraz Si Senor. Już wtedy zrobiła wrażenie na publiczności, nie tylko głosem, ale też sceniczną prezencją i zmysłem dramatyzmu.
Wkrótce potem zaczęła występować za granicą, najpierw w Związku Radzieckim, a potem we Francji, w Belgii i Stanach Zjednoczonych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku została uznana przez amerykańską prasę za głos ery atomowej. Jej talent był zaproszeniem do innego świata. Świata, do którego polska publiczność dopiero aspirowała. Las Vegas, sen, który stał się ciężarem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Villas dostała coś, czego nie miał nikt inny w Polsce, propozycję kariery w Las Vegas. Zaczęła występować w Casino de Paris, pojawiała się w amerykańskiej prasie, porównywano ją do największych gwiazd estrady. Miała wszystko, warunki, głos, klasę, sceniczną charyzmę. Ale, jak wspominał jej menedżer Zbigniew Rabiński, za sukcesem przyszło pęknięcie. Pracowała nad ruchem scenicznym, nad językiem, wymową i tekstami. Nie wytrzymywała tempa, wymagań i ciężkiej harówy od rana do nocy. Opowiedział. To właśnie wtedy zaczęły pojawiać się pierwsze symptomy załamania nerwowego. Villas zaczęła sięgać po alkohol i leki. To nie był tylko alkohol, powiedziałbym, że używki. Bo i leki jakieś. Myślę, że to się zaczęło właśnie w Ameryce. Bo nie wytrzymywała tempa, a chciała stanąć na wysokości zadania, ujawnił Super Expressowi. Jej wielka szansa przerodziła się w walkę z samą sobą. A po powrocie do Polski nie czekało na nią nic oprócz chłodu i podejrzeń.